W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Córko Boga Ojca, wstawiaj się za nami. Rodząca w Betlejem Jezusa Chrystusa, wstawiaj się za nami. Świątynio Ducha Świętego, wstawiaj się za nami. Maryjo, idąca za swym Synem Jezusem, wstawiaj się za nami. Maryjo, pokazująca drogę do nieba, wstawiaj się za nami. Maryjo, rozpalająca ogień boskiej miłości w nas, wstawiaj się za nami. Maryjo, stojąca przed obliczem Pana, wstawiaj się za nami. Maryjo, autorytecie wszystkich matek, wstawiaj się za nami. Maryjo, cudowna lekarko złamanych na duchu, wstawiaj się za nami. Maryjo, do której mówił święty Jan Paweł II, totus tuus, wstawiaj się za nami. Matko Boża Zembrzycka, od lat czuwająca nad naszą parafią, wstawiaj się za nami. Matko Zembrzycka, ratująca nas od klęsk żywiołowych, wstawiaj się za nami. Matko Dzieci i Młodzieży Zembrzyckiej, wstawiaj się za nami. Matko Strażniczko trudnych losów ludzkich, wstawiaj się za nami. Matko współczująca z cierpiącymi, wstawiaj się za nami. Matko dająca schronienie ludziom uciekającym od wojen, wstawiaj się za nami. Matko jednocząca nasze rodziny, wstawiaj się za nami. Matko modląca się z nami, za nami, wstawiaj się za nami. Matko słuchająca nas, wstawiaj się za nami. Matko pomagająca zagubionym w internecie, wstawiaj się za nami. Matko prowadząca ku prawdziwej wolności, wstawiaj się za nami. Matko ucząca nas życia, wstawiaj się za nami. Matko ucząca wytrwałej i gorliwej modlitwy, wstawiaj się za nami. Matko wskazująca na przebaczenie, wstawiaj się za nami.
Matko dająca uśmiech naszym dzieciom, wstawiaj się za nami. Matko zawiedzionych rodziców, wspieraj nas. Matko zawsze do pomocy gotowa, wspieraj nas. Matko nadziejo grzeszących, wspieraj nas. Matko niosąca światło w sytuacjach beznadziejnych, wspieraj nas. Matko patrząca na nas oczami miłosierdzia, wspieraj nas. Matko naszych niepokojów i wzruszeń, wspieraj nas. Matko szukających sensu życia, wspieraj nas. Budząca powołania do służby Bogu, wspieraj nas. Czuwająca nad liturgiczną służbą ołtarza, wspieraj nas. Gromadząca dzieci wokół ołtarza i różańca, wspieraj nas. Nadziejo matek cierpiących, wspieraj nas. Nadziejo rodzin rozbitych, wspieraj nas. Nadziejo serc złamanych, wspieraj nas. Nakłaniająca do tworzenia wspólnot duszpasterskich, wspieraj nas. Niepokalana patronko sióstr służebniczek, wspieraj nas. Ostojo nienarodzonych, wspieraj nas. Ożywiająca życie parafialne, wspieraj nas. Opiekunko rozeznających powołanie, pomagaj nam. Opiekunko rzemieślników, pomagaj nam. Opiekunko sierot, pomagaj nam. Opiekunko wdów i wdowców, pomagaj nam. Opoko przewlekle cierpiących, pomagaj nam. Podporo niepełnosprawnych, pomagaj nam. Powierniczko cierpiących w ciszy, pomagaj nam. Przyjaciółko wysławiających Cię śpiewem godzinek, pomagaj nam. Przykładzie pokory, pomagaj nam. Strażniczko pokoju w naszych rodzinach, pomagaj nam. Strażniczko cnót kardynalnych, pomagaj nam. Strażniczko umierających, pomagaj nam. Świątynio skromności, pomagaj nam. Ukojenie w trudnych sprawach, pomagaj nam. Wspierająca w przetrwaniu kryzysów małżeńskich, pomagaj nam. Wspomożenie pokutujących, pomagaj nam. Wspomożenie samotnych rodziców, pomagaj nam. Wskazująca na Chrystusa drogę i życie nasze, pomagaj nam.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, dający nam w Najświętszej Maryi Pannie znak nadziei i pociechy, spojrzyj na zebranych przed jej wizerunkiem czczonym w zembrzyckim obrazie. Niech wszyscy, doznawszy macierzyńskiej opieki, podążają śladami Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.